Skok przez żywo, stipel, który znajduje się na środku, to jest przeszkoda używana jako skok próbny i, i obowiązkowo jest przejazd przez wodę. I akurat po wyjściu z wody akurat znajdują się te dwa skoki, które, które jeźdźcy dzisiaj pokonywali, pokazywali. I na pewno pokazali tą przeszkodę, która jest skakana po raz pierwszy, ten, ten suchy rów z drągiem, no i zwykły, zwykły żywopłot. Ale konie, przygotowując konie do wyścigów przeszkodowych, uczy się ich rozróżnienia frontów, bo z reguły koń podbiegając, widząc front, wie, z czym może się spodziewać, ewentualnie podniesie głowę trochę wyżej, zajrzy, czy coś tam za przeszkodą specjalnego się nie znajduje. Jeźdźcy poza tym też wiedzą, jak te przeszkody wyglądają, co to jest za przeszkoda i z jaką prędkością najechać, żeby temu koniowi pomóc albo po prostu nie przeszkadzać.
Tak, bo myślę, że w tym wypadku tej przeszkody, którą przed chwilą jeźdźcy pokazywali koniom, tak jak wspomniałeś, nieważna jest wysokość, a raczej długość tego skoku, żeby przeskoczyć i, i te drągi, i ten żywopłot, i rów, który znajduje się za nimi.
No. I akurat jeźdźcy dzisiaj tak się złożyło, że pokazywali ten drąg, który będzie nowy i ten żywopłot, który będzie skakany w wyścigu jako, jako pierwszy, jako pierwsza przeszkoda. Poza tym to są wszystkie konie, które, które biegały już na Partynicach, taki jest wymóg w tej gonitwie, więc one praktycznie wszystkie te przeszkody znają poza tą, poza tą jedną nową, więc nie podejrzewam, że nie powinno być tutaj większych problemów.
Za chwilę nastąpi start do gonitwy trzeciej Nagrody Marszałka Województwa Dolnośląskiego. Zapraszam Państwa do wysłuchania naszego komentatora i obejrzenia tej gonitwy.
Już przygotowani do wzięcia udziału w tej gonitwie, a przed nami gonitwa o nagrodę Marszałka Województwa Dolnośląskiego. Jest to finał cyklu gonitw z przeszkodami dla czteroletnich koni. Dystans, na jakim będą się ścigać, to cztery tysiące metrów, a udział w tym wyścigu weźmie osiem koni. Już pomału zmierzają na linię startową. Uniesiona w górę jest chorągiewka sędziego startera. I mamy sygnał do startu, gonitwa się rozpoczęła. Troszeczkę tam wyłamała Una Emotion po starcie, odpada od razu na ostatnią pozycję, a jako pierwszy do przeszkody zmierza Grand Jackpot. I jest to e, żywopłot z rowem, który właśnie przeskakują również pozostałe konie. Przeskakuje także Una Emotion, która ma tam kilka długości straty do poprzedzających ją koni. E, Prowadzi Grand Jackpot. Na drugiej pozycji jest Filip, na miejscu trzecim galopuje Avestan, chociaż już został wyprzedzony przez One Way Ticketa. Avestan na czwartym, Sejszumawa na pozycji piątej, tam odrobiła stratę Una Emotion. No i wyłamał, wyłamał Syron, oznaczony numerem drugim, ominął przeszkodę, no i nie powinien już brać udziału w tej gonitwie. A prowadzi oznaczony numerem piątym Grand Jackpot. Na pozycję drugą przesuwa się One Way Ticket, na trzecim jest Filip, na czwartą przechodzi Una Emotion, na pozycji piątej jest Avestan, na miejscu szóstym Sejszumawa i na siódmym miejscu galopuje Neapol. Syron oznaczony dwójką już nie bierze udziału w tej gonitwie. Konie już są gdzieś tam w okolicach połowy dystansu. Na prowadzeniu jest Grand Jackpot oznaczony numerem piątym, na drugim One Way Ticket z numerem pierwszym, na pozycji trzeciej Una Emotion, na czwartym Sejszumawa, następnie Filip, Avestan oraz Neapol na ostatnim miejscu. Konie przeskakują teraz przez kolejną przeszkodę, chowają nam się na chwilkę za laskiem, będą tutaj robić nawrót i później biec w kierunku trybuny głównej oraz przeszkody wodnej. Cały czas od startu Grand Jackpot jest na prowadzeniu, tuż za nim, oj, tam miał problem Grand Jackpot nieco na tej przeszkodzie, został wybity z rytmu po tym nieudanym skoku, ale znowuż tutaj wychodzi na front. Na drugiej pozycji jest One Way Ticket, na trzecim Una Emotion, Filip na pozycji czwartej, Sejszumawa na piątym, na szóstej pozycji galopuje Avestan i na siódmej, czyli ostatniej, Neapol. Konie galopują dość blisko siebie, tempo nam tutaj troszeczkę wzrasta, zaczyna się lekko rozciągać ta stawka, ale nie ma tutaj wielkich odległości pomiędzy uczestnikami. Po tej przeszkodzie na front wychodzi One Way Ticket i to on jako pierwszy będzie pokonywać przeszkodę wodną. Pięknie przeciął tę wodę, wszystkie konie poradziły sobie z tą przeszkodą. No i One Way Ticket naprawdę bardzo mocno przyspiesza w tym wyścigu, ma kilka długości przewagi, zbliża się do kolejnej przeszkody, jest to Drąg z rowem, poradził sobie na drugiej pozycji, kilka długości za nim galopuje Grand Jackpot. Teraz zbliżają się do Bullfincha. One Way Ticket jako pierwszy pokonuje, ależ on narzuca tempo, ależ on przyspiesza, ma kilka długości przewagi nad Grand Jackpotem. Na trzeciej pozycji galopuje teraz, zdaje się, że Sejszumawa, bowiem One, Una Emotion znowu wyłamała. Sejszumawa jest na miejscu trzecim, no ale na froncie jest One Way Ticket, przeskakuje kolejny klasyk, ma chyba już z kilkanaście długości przewagi. Na drugie miejsce wysuwa się teraz Sejszumawa, na trzecie odpada Grand Jackpot, na pozycji czwartej jest Avestan, na miejscu piątym Filip, ależ nam się ta stawka rozciągnęła niesamowicie. Tempo zabójcze narzucił w drugiej części dystansu One Way Ticket i dosiadający go kandydat dżokejski Paweł Slożil młodszy. Zbliżają się do ostatniego klasyka przed wyjściem na bieżnię płotową i już teraz One Way Ticket wyprowadza, ma jeszcze tysiąc metrów do pokonania i trzy płoty przed nim. Goni go Sejszumawa, rzuca się tutaj w pościg, zaczyna troszeczkę zmniejszać ten dystans dzielący One Way Ticketa do niego, no ale pozostaje coraz mniej dystansu, jeszcze około osiemset metrów do celownika, zbliża się do płotu, One Way Ticket pokonuje, Sejszumawa również, na trzecim miejscu Grand Jackpot, już mają około sześćset metrów do celownika, zmniejsza się przewaga One Way Ticketa, wyprowadza na prostą finiszową, gonią go Sejszumawa oraz Grand Jackpot, jeszcze tylko dwa płoty do pokonania i pół kilometra do słupa. Pokonuje pierwszy płot, One Way Ticket, na drugim miejscu Sejszumawa, goni na trzeciej pozycji jeszcze Grand Jackpot, reszta koni jakby się już nie liczyła w walce o pierwsze miejsce. One Way Ticket jest jeszcze na pierwszym miejscu, a tam na drugie przechodzi Grand Jackpot. Sejszumawa chyba nie ma już tyle sił, ostatni płot, One Way Ticket pokonał i Grand Jackpot także walczą o pierwsze miejsce, sto pięćdziesiąt metrów do celownika, Grand Jackpot wychodzi na front, ależ on frunie, ale prze, przepraszam, to jest Awestan, przepraszam, to jest Awestan, Awestan wygrywa w niesamowitym stylu, na drugim miejscu One Way Ticket, na trzecim miejscu Sejszumawa. Najmocniej Państwa przepraszam, Awestan tutaj walczył tak dzielnie o to pierwsze miejsce i to on zwycięża w tej gonitwie. Oznaczony numerem ósmym w Awestan. Jako pierwszy minął linię celownika, dosiadany przez dżokeja Niklasa Lovena, zwyciężył nagrodę marszałka.